Byli silni, młodzi, warni, a czy uwierzysz wietrze prędki? Byli szczęśliwi.
Nie tylko przyszli, lecz także przyjechali. Ziemia drżała od galopu ich koni.
A był tam młodzieniec o rzymskich rysach, co go wódz na czele oddziału postawił. Drobny, a waleczny. Jagmin imię jego brzmiało.
Ale był tam też jeszcze inny. Ani tak silny był, ani urodziwy. Do walki niestworzony. Dlatego ulubieńcem moim stał się. W oczach jego odbijał się blask nieba, kolorem takim jak tych niezapominajek, co mogiłę bezimiennych porosły.